Przechodzimy do kolejnego e, zadanka. Tutaj e, przypominam, że w tej wersji, kiedy miałem check semi magic square, stosowaliśmy podejście, gdzie no będziemy sprawdzali, czy matrix jest ok, czy rozmiar jest ok. Przypominam, że możemy na przykład zamiast za każdym razem to robić, tak, czyli za każdym razem sprawdzać takie rzeczy, moglibyśmy to sprawdzić raz na początku. I myślę, że tu będzie taka drobna zmiana w stosunku do poprzedniego nagrania, że wycofam się z tego, bo teraz bym musiał za każdym razem sprawdzać te ify, natomiast ja zrobię tak, że w takiej funkcji zbiorczej, której chyba jeszcze nie mam, ja to raz sprawdzę i wtedy mam pewność, że już wszystko jest ok. Dobra, czyli to była ta funkcyjka, która sprawdza, czy mamy semi-magic. Teraz lecimy dalej. No tu mam akurat po polsku opis, to już będę się go trzymał, czyli w trybie jeden program sprawdza, czy podana tablica jest kwadratem magicznym. Oznacza to, że jest semi-magiczna, czyli zachodzi ta wcześniejsza funkcja, którą napisaliśmy, a dodatkowo obie główne przekątne sumują się do tej samej wartości co wiersze i kolumny. Dobra, no to lecimy. E, czyli to było tutaj, czyli teraz sobie to wpakujemy w tym miejscu. Troszkę mi się komentarz rozjechał, ale to sobie zaraz z tym poradzimy. Czyli check magic square bool, check magic square i teraz tu mamy int, gwiazdka, gwiazdka, matrix, int n. I tak jak mówię, już nie będę sprawdzał tych wymiarów, znaczy matrixa i wymiaru, tylko od razu przechodzimy do rzeczy. Czyli jeżeli okaże się, że nie jest semi-magic square, nasza matrix, no to nie mamy o czym gadać, tak? Return false. Na pewno też nie będzie po prostu magic square. Natomiast jeżeli tutaj jest OK, to robimy sobie int main diag równa się zero, może tu jeszcze dopiszmy sum, czyli suma na głównej przekątnej i anti diag sum, czyli na przekątnej tej, tej drugiej. I teraz robisz sobie for i, for int i zero i mniejsze od n i plus plus i. I robisz tak, main diag plus równa się matrix i, to jest główna przekątna, a mm, anti, anti diag sum to będzie od i, a tu będzie n minus i minus jeden. Jeżeli sobie przeanalizujesz indeksy, no pierwszy lepszy, tak, niech n wynosi cztery. To dla zera ile masz? Masz zerowy wiersz i n minus jeden, czyli trzy. Jest ostatni element w, pierwszy, w pierwszym wierszu? Jest. Czyli to jest pierwszy element przecież na kolumnie, na, na, na tej przeciwprostokątnej, tej, która nie jest główna. Jeżeli na przykład masz i równa się trzy, czyli to jest ostatni wiersz, to tu masz cztery odjąć trzy odjąć jeden jest zero i masz element po drugiej stronie, więc po drugiej stronie oczywiście przekątnej. Czyli to wszystko się zgadza. Ok?
I teraz co jeszcze musimy zrobić, to na szybciutko muszę sobie zrobić jakiś target sum, czy jakiś punkt odniesienia do sumy. Zaraz skomentuję to. E, mamy coś takiego. Target sum plus równa się matrix i i. E, oczywiście zero, zero i tu może dla porządku dam j. Znaczy dla porządku, żeby się nie myliło z tym i, ale to nie ma w sumie większego znaczenia. W każdym razie to jest suma elementów w zerowym wierszu. Robię to po to, bo chcę po prostu mieć punkt odniesienia. Skoro wiem, że matrix jest semi-magic, to wiem, że jak moje dwie przekątne mają taką samą sumę jak to, to znaczy, że już masz w pełni magiczny kwadrat, tak? Czyli robisz return main diag sum równa się target sum i anti-diag sum równa się target sum. I wtedy to mamy. A co jeszcze chciałem powiedzieć, to w tym zadaniu zakładamy, że robimy podstawy programowania, dlatego o tej porze jeszcze nie zwracam z funkcji na przykład więcej niż dwóch wartości. Mógłbym na przykład z takiej funkcji check semi magic square oprócz boola zwrócić jeszcze na przykład tą sumę, która tutaj była wspólna dla wszystkich tych wierszy i kolumn. Na przykład mógłbym użyć w tym celu struktury, która jest bytem, który występuje w języku C. I wtedy w tym miejscu tutaj nie musiałbym drugi raz tej sumy liczyć, bo ja muszę ponownie tą sumę policzyć, tak? Ten target sum. Tylko po prostu mógłbym z niej skorzystać, tak? Oczywiście równie dobrze mógłbym pójść na narrację, że tu przez wskaźnik jako kolejny argument bym wyciągał to, co tam w środku tej funkcji się wydarzyło, czyli tą sumę, i wykorzystywał to gdzieś tutaj. Natomiast tak jak mówię, zostawmy to już, no bo jak tak zaczniemy sobie każdą jedną rzecz optymalizować, to w końcu to zadanie będziemy robić do następnego roku. Natomiast po to też daję Ci te wskazówki, bo jeżeli na przykład jesteś osobą, która ma już troszkę większe, większą wiedzę z zakresu języka C lub C plus plus, to możesz tutaj jeszcze, że tak powiem, kombinować. Może nie tutaj, tylko bardziej chodziło mi w tym miejscu. A my teraz przekombinujemy inaczej. My teraz zaczniemy powolutku wprowadzać sobie dane, które pozwolą nam posprawdzać parę rzeczy. Ja tu miałem jakiś data jeden wcześniej, no i niech będzie, ale mam przygotowane osiem plików tekstowych, które pozwolą nam sprawdzić kilka rzeczy. To znaczy się, one są już ułożone w taki sposób, że pozwolą nam eksperymentować z różnymi trybami pracy. Tu masz rozmiar, macierz i, i, i tryb pracy zero, jeden, dwa. Więc my obecnie jesteśmy na etapie implementowania funkcjonalności dla trybu jeden. Więc ja sobie teraz z example trzy i example cztery wpakuję dane i to jest zrobione tak, jak mi pamięć nie myli, że pierwszy przykład ma nie zachodzić, a drugi zachodzić. Czy jak teraz dam example trzy i wywołam funkcję, którą przed chwilą napisałem, mam dostać no, a jak dam example cztery, mam dostać yes. I wtedy według tego, co pamiętam, powinno się wszystko zgadzać, ok?
No dobra, więc skoro tak, to ja sobie póki co komentuję to, bo my tu jeszcze wrócimy do tego, tak? My musimy do tego zrobić jakieś takie mini menu i tak dalej. No ale na razie zróbmy tak, żeby to w ogóle sprawdzić, czy nam działa. Po pierwsze, to nie masz funkcji check make square, tylko powinno być magic square, więc zaraz to poprawimy. Hop. No jest no, mamy tu standardcik. I teraz przypominam, example trzy, example cztery. Dobra, po kolei. Najpierw oczywiście musimy to skompilować. Czyli mamy coś takiego. I teraz mm, tutaj powinno być example trzy. Example trzy, tam jest z underscorem, tak, bach. Mamy no, jest wszystko zgodnie z przewidywaniami. Czwórka powinna dać ci yes. I tak też jest. Oczywiście zachęcam, żeby sobie to posprawdzać. Yy, przy okazji dla tego pierwszego mamy example jeden, example dwa. To może zróbmy sobie coś takiego na ten moment, że mm, albo dobra, no zakomentuję tak, zakomentuję, znaczy odkomentuję to, zakomentuję to, żebyśmy sobie sprawdzili, czy też ten wcześniejszy przykład działa z naszymi przykładowymi danymi. Czekaj, muszę to jakiś C L S zrobić. Więc po pierwsze muszę oczywiście przebudować program, a po drugie to example jeden powinien dać mi no. Przypominam, że sprawdzam teraz same magic square, a example dwa powinien dać mi yes. I tak też jest. Więc mamy załatwione dwie funkcje. Mamy już przygotowanie, sprawdzenie tego z danymi. Oczywiście wszystko skończy się, menu mówi o tym w kółko, ale wolę Cię upewnić w tym przekonaniu. A my teraz idziemy do kolejnego podpunktu. Mamy tutaj tryb numer dwa. Program sprawdza, czy podana tablica liczb jest normalnym kwadratem magicznym. Normalny kwadrat magiczny zawiera dokładnie liczby od jednego do n do potęgi drugiej. To jest normalny kwadrat magiczny. Super. Zróbmy kod, który pozwoli nam sprawdzić, czy nasz matrix będzie normalnym kwadratem magicznym. To oczywiście leci w komentarz. A ja już przechodzę do kolejnej funkcji bool check normal magic square. Normal magic square. No dobrze, więc mamy int matrix, mamy int n i jedziemy. To znaczy się, na początek trzeba sprawdzić, czy mamy check magic square. No bo jeżeli nie, to to nie ma o czym dyskutować. Dlaczego? Przypomnijmy sobie zaraz treść, tylko pozwól, że dopiszę tutaj do końca to. Program sprawdza, czy podana tablica jest normalnym kwadratem magicznym, czyli kwadratem magicznym, który jest normalny. Ok? Czyli najpierw musi być to kwadrat magiczny. Jeżeli jest magiczny, to teraz przechodzimy do kroku numer dwa. I teraz co ja robię? Uwaga. Int. Robię takie coś, że n dwa to się równa n razy n. Czyli robię sobie n kwadrat. Następnie co robię? Uwaga. Int gwiazdka count równa się calloc, calloc, tak, zaraz Ci przypomnę, czym jest calloc, size plus jeden Size of int, nie size plus jeden, tylko n kwadrat plus jeden. I to jeszcze trzeba zrzutować do int gwiazdka. Słuchaj, wiesz, jak działa malloc, tak? Bo mamy to przedyskutowane. Calloc działa dokładnie tak samo jak malloc, tylko są dwie różnice. Sygnatura tej funkcji jest trochę inna, bo tutaj podajesz, ile masz elementów i tu rozmiar każdego elementu i calloc tak jakby pod spodem sobie to wymnaża. To znaczy ilość bajtów, która jest potrzebna, żeby, żeby no, przygotować miejsce dla takiej tablicy. I dodatkowo calloc zeruje obszar, czyli od razu dostajesz tablicę zer. Tablicę, która ma rozmiar n dwa plus jeden, ok? A wiesz, dlaczego ta tablica ma rozmiar n dwa plus jeden? Czyli no, można powiedzieć n kwadrat, tak będziemy w skrócie mówić, bo też taka jest nasza intencja, n kwadrat. Ano dlatego musi tu być n kwadrat plus jeden, bo wtedy twoja tablica ma indeksy od zera do n kwadrat. A nam bardzo zależy, żeby mieć ten n kwadrat. Wiesz dlaczego? Bo ta tablica count, ona będzie działać w sposób następujący. Ona na początek będzie mieć same zera, ok? Załóżmy, że z jakiegoś powodu ten n kwadrat to jest cztery, dobra? Tak sobie, tak się umówmy, czyli my wiemy, że nasza tablica poprzez tę operację będzie mieć indeksy od zera do czterech, tak? Czyli tu mamy element, hop, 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 hop. De facto mamy pięć elementów, tak? Tu muszą być tylko trzy spacje. Raz, dwa, trzy. Mamy pięć elementów i teraz tak, pierwszy ma indeks zero, drugi jeden, trzeci dwa, czwarty trzy i piąty cztery. I teraz zgodnie z tym, co powiedziałem, calloc zeruje, czyli na początek tu masz same zera, ok? I teraz jaki będzie myk? Czyli ja Ci będę tak graficznie też troszeczkę przedstawiał, co tu się dzieje. Czyli na tym etapie zrobiłem sobie tablicę, która ma indeksy od zera do n kwadrat, co już troszkę zachodzi na nasze zadanie, bo nas interesuje od jednego do n kwadrat. Oczywiście odrobina sprawdzenia, to znaczy się, jeżeli z jakiegoś powodu count się nie zainicjalizowało, no to jak to zawsze robimy, error failed to allocate memory for count na przykład i robisz return false, no nie? Return, tak, return false. Natomiast wracając do dalszej dyskusji, kiedy jednak nasza tablica istnieje, no bo raczej to nas interesuje, int value, robisz sobie value i teraz robisz sobie podwójną pętelkę. Jedna leci od zera do n minus jeden, no i druga tak samo leci od zera do n minus jeden, ok? I teraz co się dzieje? Ja sobie lecę przez wszystkie elementy mojej tablicy. Dla wygody własnej po prostu piszę tutaj, że matrix od I J, czyli nie musiałbym tego robić, ale dla wygody piszę sobie V, a nawet powiem Ci sobie wprowadzę właśnie nie value, tylko V sobie wprowadzę.
Czyli przypisuję to sobie do zmiennej pomocniczej, żebym po prostu miał małą nazwę, bo teraz co ja będę sprawdzał? Ja teraz będę sprawdzał, czy v jest mniejszy od jeden lub czy v jest mniejszy od n kwadrat. Po co ja to sprawdzam? No bo jeżeli będzie to wartość z przedziału od jednego do n kwadrat, to to na pewno nie jest normalny kwadrat magiczny, bo, no bo nie ma tej wartości z tego przedziału. Ale jeżeli się okaże, że ma, to w tym momencie mm, będę sprawdzał coś kolejnego. Znaczy inaczej, jeżeli się okaże, że nie będzie właśnie miał, że będzie się mieścił w normie, to ja zrobię count od v, sprawdzę, czy jest większy od zera i tu pozwól, że ja na razie skończę ten warunek. Tutaj trzeba teraz zrobić free count, trzeba zrobić return zero, trzeba cały ten tutaj proces zwolnienia zrobić. Aha, i tutaj false, a nie zero. Czyli mówiąc na razie w uproszczeniu, jak ten warunek zachodzi, to jest źle. I to nie będzie normalny, normalna tablica będąca magicznym kwadratem. Natomiast jak if nie zachodzi, to jeszcze jedna rzecz i już przechodzimy do tłumaczenia. Robisz coś takiego. Ok? Co tu się dzieje? Załóżmy, że, znaczy no załóżmy, wiemy dobrze, że V to jest kolejny element tablicy. Rozumiesz, możesz mieć w tablicy różne elementy. Tak? Załóżmy, że mamy tablicę, niech to będzie, nie wiem, dwa, jeden, trzy, cztery, ok? Coś takiego. No i teraz załóżmy, że nasze n to jest cały czas cztery, tak? Nie, przepraszam, że n kwadrat to jest cztery. No dobra, więc skoro n kwadrat to jest cztery, no to no taki mamy mieć zakres wartości, tak? I teraz tak, co się dzieje? Bierzemy sobie kolejny element, czyli ten. Oczywiście tu jest mowa o tablicy dwuwymiarowej, ale wiesz, ja na potrzeby dyskusji robię tablicę jednowymiarową, więc bierzesz sobie element dwa, czyli wyobraź sobie, że ten matrix i od j to jest po prostu dwójka. Sprawdzasz, czy ta dwójka jest mniejsza od jedynki. No nie jest. Czy jest większa od n kwadrat, czyli od tej czwórki? No, no, no nie jest, tak? Jest dwójką, czyli istnieje szansa, że jest to element, który tylko raz wystąpi w tej całej tablicy, no bo tylko raz może wystąpić, bo przypominam, że jak masz tablicę kwadratową o rozmiarze n, to żeby wystąpiły w tej tablicy kwadratowej o rozmiarze n liczby od jednego do n kwadrat, to każda liczba z przedziału od jednego do n kwadrat musi wystąpić tylko jeden raz. Ok? Ja Ci to może uzmysłowię jeszcze, jeszcze bardziej dobitnie, bo przecież żeby to pokazać, to wystarczy, że ja zrobię tablicę kwadratową. Zobacz, ja to bardzo łatwo zrobię. Po prostu robiąc coś takiego. Mm, przecinek. Mhm, coś takiego.
No, może daruję sobie te nawiasy. Czy to jest tablica kwadratowa? dwa na dwa. I teraz już nie musimy sobie wyobrażać czy się domyślać. Po prostu n wynosi dwa, n kwadrat wynosi cztery i tu masz cztery elementy do sprawdzenia, które wyciągasz przez tą podwójną pętlę. No i teraz załóżmy, że jesteś w zero, zero, tak? Czyli to jest twoje v. No to sprawdzasz, czy v jest mniejsze od jeden? No nie. Czy v jest większe od cztery? No nie. To znaczy, że ta liczba jest jedną z przedziału od jednego do, jest jedną z, z liczb, które są w przedziale od jednego do n kwadrat i nam teraz zależy na tym, żeby ta liczba wystąpiła tylko jeden raz. Więc co się dzieje? Count od dwa, tak? To sprawdzasz. Sprawdzasz sobie, czy count od dwa, bo twoje v to jest dwa, jest większe od zera, ale przypominam, że count na początek to są same zera. Ok? No to nie jest większe od zera, czyli nie zaszła żadna sytuacja, która jest zła. Idziemy dalej i co ja tu robię? Count od dwa plus plus. Czy ja idę do tej tablicy, którą wcześniej przygotowałem i tu pod indeksem dwa robię, o, pyk, o jeden więcej. Czy jakby zliczyłem liczbę, która jest tutaj indeksem, że wystąpiła jeden raz w tej tablicy. I potem jadę na przykład do jedynki, tak? No bo tu jak się ustawisz na wierszu, to idziesz po kolumnach i to samo. Czy v jest mniejsze od jeden? No nie. Czy jest większe od cztery? Nie. Czy count od jeden jest większy od zera? Nie, jest zero. No to to nie zachodzi, jesteś tu. Count od jeden plus plus, cyk. Ja po prostu zliczam liczby, które wystąpiły w mojej tablicy dwuwymiarowej, gdzie liczba, którą zliczam, to jest indeks tej tablicy count, a to jest ta wartość, ile razy wystąpiły. I teraz mam nadzieję, że już widzisz, że gdyby w mojej tablicy znowu na przykład tu pojawiła się jedynka albo dwójka, to wtedy tutaj przy tym sprawdzeniu, tak, count od na przykład, gdyby to była tu jedynka, tak, gdyby to była jedynka, count od jeden, czy jest większy od zera? No jest, bo już wystąpiła wcześniej jedynka, więc koniec tematu, bo ja nie mogę mieć sytuacji, w której w tablicy dwa na dwa, skoro zamierzam mieć liczby od jednego do n kwadrat, czyli od jednego do czterech, ja nie mogę mieć dwa razy jedynki. Ma być dokładnie każdy element jeden, dwa, trzy, cztery. Koniec. Więc to, co teraz widzisz, to nie jest normalny magiczny kwadrat, a to, co widzisz teraz, to jest. Bo wystąpiły wszystkie liczby od jednego do czterech, ale także no, nie powtórzyła się ani razu liczba, więc wiesz, konkretna liczba nie wystąpiła więcej niż jeden raz. I to właśnie liczymy w ten sposób. Więc jeżeli przejdziesz przez te wszystkie elementy i ani razu nie jesteś tu, to znaczy, że każdą liczbę udało się zliczyć raz. Zawsze była ona w przedziale, który cię interesuje. I jedyne, co ja muszę zrobić o tej porze, to ten count se zwolnić, bo ten count to jest taka pomocnicza tablica, nie? Która właśnie zliczała nam te wszystkie rzeczy. O, nie mogę znaleźć tego counta. I napisać tu return true. Mamy normalny, magiczny kwadrat, no bo w tym momencie udało się wszystkie te warunki tutaj pospełniać.
Ale już my się zaraz zatroszczymy o to, czy też sprawdzimy, czy faktycznie mamy to, co się należy, bo my mamy dane, którymi zaraz to sprawdzimy. Normal Magic Square. I teraz do e, Normal Magic Square masz pięć i sześć. I pięć to znowu będzie no, a sześć to będzie yes. Czyścimy terminal. Czekaj. Tu. Bach. To co? Teraz robimy to i teraz ile tam miało być? pięć i sześć, czyli pięć. Hop. No, zgodnie z, z prawdą, <laughs> zgodnie z tym, co chcę mieć. I sześć. Jest. Super. Co nam jeszcze zostało? Zostało nam napisać ostatnią funkcję, czyli tą z trybu numer, tą z trybu numer mm, trzy. Zostało nam przygotować takie menu, gdzie ja będę mógł swobodnie sobie tryb wybierać. No i na pewno jakieś tam końcowe szlify sprawdzenia, czy to menu działa, czy wszystko się zgadza. Jeszcze pewnie na tych wszystkich ośmiu plikach, plus pewnie jeszcze tym data jeden T X T. Ale to już zrobimy w kolejnym nagranku, do którego link znajdziesz w opisie do tego filmu. Udanej nauki programowania, tym razem w języku C. I oczywiście do usłyszenia w moich kolejnych nagraniach.